Uuu, ale mnie boli wszystko. Panie doktorze, coś ze mną nie tak. Chciałbym się zbadać.
Proszę za zasłonkę. Ma pan miażdżycę, udar mózgu, zapalenie trzustki, żylaki, nieżyt nosa, półpasiec, anemię i wszystko jeszcze ma pan niezdrowe.
Daj mi spokój.
Jak tak dalej pójdzie, długo pan nie pociągnie. Zacznij pan żyć zdrowo! Chodź na dwór, piesku!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.